Wróciłem z pola, to trzeba umyć maszynę, bo jutro zaczynam kosić u Kazika i może u widza, ale to jeszcze się okaże, bo muszę jeszcze do nich zadzwonić i ustalić terminy. To znaczy z Kazikiem to nie będzie problemu, bo jego to może i nie być, a ja sobie poradzę. Zresztą już tak raz było, że ja do niego pojechałem, a jego nie było, to sam sobie wziąłem traktor z wozami i tak jeździłem. A jak będzie w tym sezonie, to się okaże. Dobra, kombajn umyty. Od razu lepiej wygląda. No i jutro jak pojadę do Kazika, to przynajmniej jakoś będę się prezentował, a nie takim brudasem gdziekolwiek jechać. Kombajn stoi na swoim miejscu, a ja mam jeszcze jedno zadanie na dziś. Muszę schować przyczepy ze zbożem. Ci, co nie oglądali poprzedniego odcinka, to nie będą wiedzieć, ale skończyło mi się miejsce w silosach, które mam w kurniku. No i teraz muszę trzymać zboże na przyczepach. To znaczy nie muszę, bo mogę je wysypać na ziemię, ale nie chcę tego robić. I tak się zastanawiam, czy by nie kupić jakiegoś starego silosu i nie postawić go obok kurnika. Kiedyś już nad tym myślałem i widziałem na internecie, że ludzie sprzedają jakieś stare silosy i to w całkiem fajnych pieniądzach, bo to w okolicach 8 tysięcy. A takie lepsze i wyglądające jak nowe to za 16 do 20 tysięcy chodzą. No to powiem wam, że można by było tyle wydać. Ale z drugiej strony za na przykład takie 20 tysięcy to ja już będę miał mały kawałek pola. No i co tu wybrać? Może na razie się przemęczę i wysypię na ziemię. No chcę teraz nakupić jak najwięcej pól tylko się da, no bo dalej mam ich za mało. I jak tak teraz pomyślałem, to najwyżej zrobimy tak, że teraz na razie się wstrzymuję z jakimikolwiek wydatkami i czekam na zakończenie żniw u większości rolników. No i wyruszam na zakupy. Jak mi zostanie trochę pieniędzy, to wtedy zacznę myśleć nad kupowaniem czegokolwiek. A zobaczcie, tutaj jest ładna posadzka i jest tutaj dużo miejsca. To jak zrobię tutaj magazyn, to nie powinno być problemu. Na razie dalej się zastanawiam, więc tego zboża nie będę wysypywał, tylko wcofam się przyczepami i niech stoją. Jak Adam będzie widział, że ubywa zboża w kurniku, to wystarczy, że sobie przyjedzie, podepnie przyczepę, pojedzie, wysypie i po robocie. Ale jak się okaże, że ja potrzebuję przyczepy, to wysypię na ziemię i ją sobie wezmę. O i tak sobie będzie na razie stała. Mógłbym bliżej ściany podjechać, ale po co? Tutaj też mam trochę miejsca. Ale dobra, na razie niech tak stoi. Nie ma co przesadzać. Drugą przyczepa też mi wejdzie, więc nie muszę tu tego jakoś bardzo ścisło ustawiać. Tak jak będzie, to będzie dobrze. Najważniejsze, że nie będą stać na dworze.
O i tak będzie stała druga przyczepa. Jeszcze pójdę sprawdzić, czy za bardzo nie odjechałem. No kupa miejsca, dobra, zamykam drzwi i trochę cofnę. Wystarczy. Odczepiam przyczepę i kończymy na dzisiaj te zabawy. Cześć, witam Was kolejnego dnia. Wczoraj poczytałem sobie wieczorem komentarze i kilka osób pytało, co z tą dmuchawą i dlaczego na strych nie sypię. Więc odpowiadam, nie mogę wysypać na strych, bo tutaj zburzyłem ścianę, która podpiera strop. I jeśli wsypałbym na górę kilka ton zboża, to na 100% mógłbym spodziewać się zawalenia, a na dole przecież mam byki, więc stałaby się tragedia. I nita dmuchawa aktualnie jest bezużyteczna. Ogólnie cały strych jest teraz bezużyteczny, no bo strop jest osłabiony i nic tam nie mogę robić, a na pewno nie będę robił, jak tam są zwierzęta. Dlatego pomysł ze strychem odpada. Idę w stronę kombajnu, no bo właśnie przyszła pora, aby jechać do Kazika. Trochę mnie martwią te chmury, bo podobno ma dzisiaj padać, ale mam małą nadzieję, że meteorolodzy się pomylili i zaraz się wypogodzi, bo dzisiaj mam zaplanowane koszenie u Kazika, a potem u widza. No dobra, kombajn odpalił header podniesiony. Kogut włączony, to można jechać. A no i witam dwóch nowych wspierających, Anna Walkowicz i Chomik Boży 16. Dzięki za wsparcie. Mam nadzieję, że emotki wam się podobają. A jeśli ty chcesz zostać wspierającym i mieć takie super emotki do pisania na czacie i przy swojej nazwie, to przycisk wesprzyj masz pod filmem. No dobra, za co miałem podziękować, to podziękowałem. Teraz czeka mnie dobrych kilka minut jazdy, no bo do Kazika mam trochę drogi. To może odpowiem wam na jakieś pytania. A może zanim odpowiem, to jeszcze wam powiem o jednej rzeczy, no bo miałem w planach zrobienie skupu, żeby kupować od rolników pszenicę do karmienia kur. No i na przykład chciałem Kazikowi zaproponować taki układ, że jego żniwa nie interesują. Ja przyjeżdżam, koszę zboże i je od razu zabieram i że jego nawet przy tym nie musi być. No ale z racji, że nie mam miejsca, no to plan ten się nie uda, bo trochę się obawiam tego magazynowania na ziemi. To znaczy te zboże, które mam na tych dwóch przyczepach, to mógłbym wysypać, bo w razie czego to nie straciłbym jakoś dużo. No ale gdybym skupował od każdego, no to mogłoby się nazbierać tego zboża tyle, że zasypałbym całą stodołę. No a takiej ilości zboża to już bym nie chciał stracić. Zapytacie, Ale dlaczego od razu myślę o stracie? No bo wiecie, stodoła ma swoje lata. Tam są jakieś dziury, weszłyby myszy, które mógłby przynieść jakieś zarazki na zboże. Na dodatek wilgoć, jakby zboże spleśniało, miałbym problem. No a te zboże nie leżałoby tam miesiąc czy dwa, tylko rok. No a przez rok to bywa różnie. No mnie kusi, żeby zaryzykować i zrobić takie coś, bo teraz są fajne ceny. No ale obawa z tyłu głowy ciągle jest i nie pozostaje mi nic innego jak wstrzymanie się z zakupami. I jak skończy mi się zboże, to wtedy kupię po prostu je od jakiegoś skupu i tyle. Widziałem, że Adamowi chcecie sprzedać przyczepy. Ja to tam nie w temacie jestem. Ale jak on coś wam o przyczepach wspominał, to pewnie sprawdza te komentarze. Jak będę się z nim widział i nie zapomnę, to zapytam się go, o co dokładniej chodzi. I czy to on chce kupić. Czy to wy po prostu mu proponujecie tak, jak to było często ze mną, że mi oferowaliście dużo różnych maszyn, choć ja nimi nie byłem zainteresowany. A i jeszcze jedno ogłoszenie parafialne dla was mam, bo na razie wstrzymuję się z jakąkolwiek budową. Jak tak sobie przeliczyłem wszystko, no to mi wyszło, że na razie się nie opłaca. No bo postawienie tego, co ja chcę, to spory koszt. Na dodatek to za wiele mi nie da, a po co mi na dzień dzisiejszy kolejna stodoła, skoro ja mam dwie na drugim podwórku. No i wiecie, jak ja mam dzisiaj wydać na stodołę 100 czy 200 tysięcy, to mi się to nie kalkuluje, bo ja z niej nie będę zarabiał. A za to mogę kupić na przykład lepsza ziemię do tuneli, czy więcej pól. No i na tym mi bardziej zależy, no bo to mi da pieniądze. A jakbym chciał dzisiaj schować wszystkie maszyny, to mógłbym to zrobić. Wystarczy dzień czy dwa dobrego poukładania sprzętu i wszystko będzie schowane. I wiem, że mówiłem, że zaraz zaczniemy budowę i tak dalej, i tak dalej. No ale jak tak porządnie się nad tym zastanowiłem i to przeliczyłem, to wyszło, że to nie ma sensu. Bo gdyby na przykład stawiał oborę, no to dzięki niej bym zarabiał. Ale że to będzie stodoła, to tylko tam może będę coś trzymał, dlatego to nie się opłaca. I jestem na pierwszym Kazika polu. Widzę, że przygotował ciągnik. Pytał się mnie, czy w razie czego nie będzie problemu, jak na początku sam sobie podjadę. Ja mu powiedziałem, że nie. No bo co to za problem pójść i sobie raz podjechać, a potem tylko kombajnem podjeżdżać i wysypywać. Tutaj u Kazika to najgorsze są te krzaki. Nie dość, że na miedzy z każdej strony ich dużo, to jeszcze na środku jest taka wyspa z krzaków. U mnie na wiosce to jest fajnie, bo wszędzie goło i wesoło. No u mnie to jak znajdziesz jakieś krzaki albo drzewa, to jest cud. No i według mnie to jest właśnie fajne. Choć takie drzewa dodają jakiegoś tam klimatu i zróżnicowania terenu, bo nie jest tak pusto, ale przy uprawie tych pól są strasznie uciążliwe. Przejeżdżam przez miedzę od razu na drugie pole i robię takie jedno wielkie kółko.
Siema, a co ty tu robisz? Mówiłeś, że ciebie nie będzie.
Cześć. No przyszedłem ci jeszcze pokazać te trzecie pole, co masz je skosić, bo nie wiem, czy ty wiesz, gdzie ono jest.
Nie wiem, to chodź pokaż mi je i ja lecę dalej kosić, bo podobno ma dzisiaj padać.
No ja też tak słyszałem, ale dobra, to chodźmy. U mnie dużo koszenie nie ma, to mam nadzieję, że się wyrobisz.
O jaką żeś sobie przyczepkę sprawił, fajna i pasuje do Ursusa.
No jak mam teraz lepszy traktor, to i lepsza przyczepa musi być. No już miałem dosyć męczenia się z tymi dwoma wozami, ani to pojemne, ani to potem fajne do zwalania. A ta przyczepa fajna, bo duża i na dodatek ma kiper.
To pole do koszenia?
Nie, dalej tamta pszenica.
No dobra, to już wiem.
Ty to weź tam wykoś jeszcze kawałek i ja ci wjadę, to już traktor nie będzie stał na poboczu.
Dobrze, tak zrobię. W sumie to co on chciał, żebym ja wykosił, jak już ma jeden przejazd wykoszony i mógł wjechać. No ale dobra, klient nasz pan. Sypać muszę, ale nie wiem, czy on tam siedzi, czy już sobie poszedł. Dobra, idę, bo chyba go tam nie ma, gdyby był, to już pewnie by przyjechał. No wiadomo, nikogo nie ma. Dobra, podjeżdżam sobie, wysypuję i koszę dalej. No i koniec miejsca, więcej nie nasypię na przyczepę, a w zbiorniku jeszcze trochę zostało, no ale dobra, jadę na drugie pole, tam zacznę kosić, a może on w tym czasie przyprowadzi mi kolejną przyczepę. Tylko jak tam teraz dojechać? Wyjadę tędy na ulicę i w taki sposób przejadę.
Witam Państwa. Właśnie wracam z kurnika i rozmawiałem wcześniej z Jarkiem i mówił mi, że trzeba zająć się belowaniem słomy. No to już wjeżdżam na gospodarstwo, parkuję traktor i szykuję czternastkę z prasą. W końcu przesiadka na coś lepszego, bo powiem wam, że po takiej drodze 60 z kurnika na gospodarstwo jak teraz będę pracował czternastką, to jak przesiadka z roweru do samochodu, no niebo a ziemia.
Dobra, prasa podpięta, to jadę na pierwsze pole. A widzowie, widziałem wasze oferty z przyczepami, ale ja na razie nie kupię przyczepy, bo jak widziałem, to wszyscy gdzieś jesteście z bardzo daleka, a Jarek coś na razie nie wypożycza lawety, więc nie mam jak jej przywieźć, dlatego na razie nie chcę kupować, no i też skończyły się żniwa, no i mi nie będzie na razie potrzebna, dlatego dzięki za propozycję, ale nie wiem, czy skorzystam. Jak Jarek wypożyczy lawetę i wasze oferty dalej będą aktualne, to kupię, a jak nie, to poczekam do następnych żniw. I widziałem jeszcze, że ktoś chce mi sprzedać traktor, ale to ja dziękuję. Nie potrzebuję. Moja 60 jest wystarczająca. No to sobie pobeleowałem. Zaczyna padać, dobra. Nie ma co, wjeżdżam na pole, zawracam i kończę na dzisiaj robotę, bo to nie ma co mokrej słomy beleować. Tutaj postawię ten zestaw, to będzie już gotowy na wyjazd na jutro czy pojutrze. Dobra widzowie, ja idę do domu i kończę nagrywanie.
I koniec, zaczęło padać. Dobra, no co słabo. Kończyłem już pierwsze kółko, a tu pada, dobra, jadę do Kazika, wysypię mu gdzieś zboże ze zbiornika i wracam do domu. Zasrane drzewa, nie wiem, czy ja się tutaj zmieszczę. Oj, jeszcze słup, no nieźle. Dobra, jakoś się udało przejechać. Rozpadało się, przyjechałem wysypać to, co mam w zbiorniku. Gdzie chcesz, żeby ci to wysypać?
Syp na przyczepę, ja sobie potem cofnę i tutaj na plandekę wysypię. No i co niestety nie udało się wykosić.
No nie udało się, zaczął padać deszcz, no i nic nie zrobię. Zapowiadali, że ma padać aż do nocy. To ja nawet się nie łudzę i nie myślę o tym, żeby dalej kosić, tylko od razu uciekam, bo to nie ma sensu.
No trudno. A kiedy będziesz miał czas, żeby wrócić i dokończyć?
No najpierw to niech wyschnie zboże i dopiero potem będziemy myśleć, co dalej.
Aha.
Dobra, nic dzisiaj nie zrobimy. Wysypuję ci na przyczepę i jadę do domu. Cześć. No to co widzowie, koniec żniw na dzisiaj. I na jutro w sumie też. Rozpadało się więc i tak już dzisiaj nic nie będę robił. To chyba trzeba kończyć odcinek. Ciekawe. Czy Adam coś dzisiaj robił i coś nagrał? No nic, dobra. Ja wracam do domu. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.